Nad szkoleniowcem Pogoni Szczecin, Robertem Kolendowiczem, zawisły czarne chmury. To efekt dotkliwej porażki z Radomiakiem w pierwszej kolejce Ekstraklasy. Jak się dowiadujemy, jeszcze niedawno zatrudnieniem trenera Portowców był poważnie zainteresowany Górnik Zabrze. Ostatecznie nowym trenerem Górnika został Michal Gasparik. Łukasz Olkowicz, goszczący w programie Okno Transferowe, ujawnił, ile trzeba było zapłacić za Słowaka. To właśnie pieniądze zaważyły na nieudanej próbie zatrudnienia Kolendowicza. Po zakończeniu ostatniego sezonu Górnik ruszył na poszukiwania nowego trenera. Według Olkowicza pierwszym nazwiskiem na liście śląskiego klubu był Robert Kolendowicz z Pogoni Szczecin. Jego sprowadzenie było jednak niemożliwe. Okazało się bowiem, że w kontrakcie szkoleniowca, ważnym do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, zapisano wysoką klauzulę odstępnego. Wynosi ona dwieście tysięcy euro, co skutecznie odstraszyło Zabrzan i zmusiło ich do wybrania innego szkoleniowca. Wybór padł na Michala Gasparika ze Spartaka Trnawa. Za Słowaka również trzeba było zapłacić, ale już znacznie, znacznie mniej. Jak się dowiadujemy, Górnik wyłożył łącznie czterdzieści tysięcy euro. Kwota ta pokryła jednak nie tylko wykup Gasparika, ale też i asystentów Tomasa Prisztacsa oraz Mariana Chodulika. Do tej pory Słowak poprowadził Zabrzan w spotkaniu z Lechią Gdańsk, które zakończyło się zwycięstwem dwa jeden. Kolejnym rywalem Górnika będzie już dziś Piast Gliwice. Natomiast Robert Kolendowicz zaliczył dość poważną wpadkę na inaugurację nowego sezonu, przegrywając w Radomiu aż pięć jeden. Jak spekulują media, jego posada jest zagrożona. Szansa na rehabilitację także już dziś. Portowcy podejmą u siebie Motor Lublin.